Ja cześć, siemano, to Budyn, a to jest Mafia dwa. Tak, y, dzisiaj robię znowu narrację do drugiego odcinka Mafii. Ten odcinek będzie w lepszej jakości, przynajmniej powinien być. Dobra, pominę sceny. Będę się zachowywał tak, jakbym grał po prostu.
There it is.
Dobra, y, co w drugim rozdziale zobaczycie?
Empire Bay. Tell the truth. Is it? Hey, that shitty woods?
Zobaczycie y, tak jakby pierwsze misje samouczki, takie y, nauczymy się y, otwierać samochody wytrychem.
Not like the place at Filming Favors, but anything's better than the fog. It's the shitty weather. They say this is the coldest winter on record.
Y, możemy... A w sumie wiecie co?
Paper saying it'll keep up like this for weeks.
Nic nie będę wam tak mówił.
Don't worry, though. A drink will warm you right up.
Dowiedzieliście się na razie, że będziemy mogli otwierać samochody wytrychami, czyli będziemy mogli mieć każdy samochód, który nam się tak jakby spodoba.
How long's it been since we had a drink together? Two years? Almost three. Only since Joey's party, right?
Dobra, no to co?
Come on, Vito, come on.
Oglądajcie.
The last drink we had together was right after you were in Management.
Teraz y, jedziemy do baru z Joe'em, jego samochodem.
Right before you shipped out.
Możemy sobie z różnych widoków popatrzeć teraz.
You remember. Uh, five minutes, we're already talking about my deadbeat father.
No tu widzicie, jak policja.
Can you change the subject, please? So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Tamten wjechał w drzewo. Dobra, no to co? Teraz my nie kierujemy, tylko oglądamy.
I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading.
Teraz jedziemy z Joe'em do baru.
Yeah, I know. The guys kicked Mussolini's ass, right?
Dobra, y, co by wam tu jeszcze powiedzieć? Następna informacja.
Uh, sort of. He had a little help from a guy named Don Colo.
Odcinki podzie... Ten cały jakby y, rozdział drugi, nagranie mi trw-, jego y, zajęło trzydzieści minut, czyli wiecie.
No shit. Don Colo. I heard of him. Really? You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Y, podzielę to na części po siedem minut.
Nice to see you've been busy.
Ta część będzie miała siedem minut.
Yeah, and I heard you got a medal, right? From old Manhattan himself.
Skończymy tam na jakimś wyjściu z domu Joe'ego.
Whoa, so you're a real war hero, huh?
Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale mówię wam.
<laughs> Then what?
siedem minut i koniec nagrania.
You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Ucinam bez żadnego tam mówienia, coś takiego.
Yeah, right.
E, po prostu ciąg dalszy nastąpia w następnych odcinkach.
Yeah, the old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit.
Także wiecie, to tak będzie idealnie zrobione.
What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
E, trzeci, se, trzecia, e, trzeci rozdział też będzie w ten.
Salute. Salute. Chin down.
W następny dzień się pojawi, bo dzisiaj miały być dwa odcinki, ale już jest siedemnasta i ich nie pojawią się dwa odcinki aż.
How come you're back? You like
Pojawi się jeden, y, ten siedem minut. Będziecie mogli sobie trochę obczaić Mafię, jeśli jeszcze nigdy nie graliście w Mafię, to sobie zobaczycie, co tu mniej więcej chodzi.
Here we are. Change.
Y, pomijam dużo scen, ponieważ nie lubię oglądać scen, zawsze sam to wykminię w grze, o co, co trzeba zrobić. Y, nie wiem, co to było z, z, ten, z reszty, bo dwa dolary dwadzieścia pięć centów zapłaciliśmy za taksówkę. Dobra, y, teraz widzicie, tak jakby my wróciliśmy z wojen i on dopiero poznaje uroki Miasta, które tak jakby inaczej teraz funkcjonuje, jak przed tym, jak jeszcze nie wyjechał na wojnę. Musimy iść do domu naszej mamy, odwiedzić ją i tak dalej. Y, tu tam sklep się zamykał, tu jakieś awantury, y, szyby wybijają się i tak dalej. Teraz po prostu y, obserwujemy, jak miasto się zmieniło w czas, kiedy byliśmy na wojnie, co mogliście zobaczyć w pierwszym odcinku. Dobra, pominiemy wszystkie, wszelkie sceny będę pomijał, ponieważ nie lubię oglądać scen. Tam niektóre, które tak jakby będą jedne z ważniejszych, obejrzymy.
You should get some sleep.
Te sceny są takie jakby poboczne, takie niepotrzebne w sumie. Ten odcinek w sumie tyczy się tylko mojej gadki.
I see you two in the morning.
Nie będę w sumie tu nic y, takiego gry gadał, bo nie ma nic w grze na razie. Dziać się zaczyna dopiero w trzecim, czwartym rozdziale. W tym rozdziale będą takie podstawowe rzeczy. Mm, dobra, i co dalej?
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Wiem, że jakieś plakaty trzeba zbierać, tylko nie wiem co. Jakieś grafiki i tak dalej. To będę wiedział już. Następny odcinek wam powiem, bo sam nie pamiętam. Wiem, że coś tam trzeba, ale nie pamiętam. Musimy się ubrać i idziemy do kuchni. Okej, teraz musimy y, obejrzeć kawałek tego, ponieważ to jest
So you have to get back soon.
Actually, uh, looks like I won't.
y, z jakiś tam ten. Mówimy matce, że idziemy do Joe'ego, a mm, coś
Uh, Joe's taking care of it for me.
Joe, you want to get into trouble again?
tam z tym Joe, że my przez niego wko w ten wkopaliśmy się w tarapaty.
Well, would you rather me go back and get shot again?
Joe nam po pierwsze załatwił y, to, że nie pojedziemy już na wojnę, nie wrócimy, ponieważ mamy jakieś tam niby problemy y, z tym, z tą raną, którą postrzelili nas w czasie wojny, dlatego, głównie dlatego wróciliśmy do... Mi się wydaje, że to jest miasto Nowy Jork. Y, nie, nie wiem dokładnie, nie wiem. Dowiem się też, bo sam nie wiem. Nawet nie wiem, czy to gdzieś pisze. To w ogóle jest takie jakieś miasto podobne do Nowego Jorku, nie wiem. Mm, I co dalej?
I don't give a...
Y, Joe nas, John nas tak w sumie jakby uratował od tego, żeby nie jechać ponownie na wojnę po y, tym wyzdrowieniu tak jakby, ponieważ Niemcy nas postrzelili.
I don't care if you want to sell it. I'm gonna take you to school.
Czy tam kto tam z tym, co walczyliśmy.
Oh, tough guy. Scared of the woman, huh? Come on, show me what you got.
I John nam załatwił lewe papiery, które po prostu y, dają nam to, że nie będziemy musieli wracać już na wojnę. Ale później to się w sumie zmieni. Nie pojedziemy na wojnę, ale pójdziemy y, w gorsze miejsce, a to zobaczycie sami w następnych odcinkach. Gdzie my trafimy przez to, przez te lewe papiery. Tak mi się wydaje, że to przez lewe papiery. Nie wiem, bo nie oglądałem sceny, tak jak mówiłem, ale tamtą scenę musimy obejrzeć, ponieważ y, tamto będzie z tych jednych ważniejszych właśnie. Ale to będzie w trzecim, w czwartym, piątym rozdziale dopiero się działo wszystko. Także wiecie. Dzisiaj y, dopiero zaczynamy grę. Jeszcze dwie minutki albo trzy i kończymy ten odcinek. Jakby co, tak jak mówię, robię narrację.
Ah, fuck. Yeah, that's right. Get the fuck out of here.
Dlatego ta jakość dźwięku będzie lepsza.
You're gonna be sorry.
Aha, jeszcze znowu mówię, y, bardzo dokładnie y, tłumaczą.
The both.
Nie przekręcają jakoś, dosłownie tłumaczą, y, co oni mówią. Dobra, e, biegniemy. Jakby co, jeden moment, czy tam dwa musiałem wyciąć. Pierwsze to była próba, w której y, na złomowisku takiego tam kumpla Joe'ego. Y, samochody, jak prasujemy samochody, możemy zarobić. Wiecie, na złom, nie po prostu. Przetestujmy sobie trochę walkę z tym dziadem.
No, gliny jadą, chowajmy się, żeby nas tu bandyci nie wlepili, bo i pieniędzy nie mamy nawet na zapłatę. Yy, I co dalej? Aha, yy, co do tego złomiska, chciałem tir yy, sprasować, ale jest za duży i się nie zmieścił. <laughs> Dlatego go wysadziłem w tej prasie, a wtedy niestety samochód, który musieliśmy ukraść na zamówienie, yy, spłonął przy okazji. Dlatego tamten moment jest wycięty. Macie po prostu równy ten, tak tego nie widać, że tam cokolwiek było, ale wy, yy, mówię wam o tym po prostu. I jeszcze jeden moment, w którym szukam fajnego wozu, yy, żeby mieć, bo mam tylko jeden samochód taki lepszy, a ten pomyślałem, że przyda nam się jeszcze jeden samochód. Dlatego yy, ukradłem samochód, który jechał na drodze, ale niestety policja nas zatrzymała prawie.
Excuse me, ma'am. Uh, uh, do you know where Joe Barbaro lives?
Powiem to tak. Dobra, yy, zobaczycie to w następnym odcinku już. To będzie koniec tego odcinka powoli.
You made enough cash for all this in the last three years?
No dobra, to co, biegniemy dalej, co nie?
Like the last three months. I barely have Three months?
Okej. Yy, wiecie co? Kończymy chyba ten odcinek, bo miał być siedem minutek. Dobra, to to był Budyn, a to była Mafia dwa. Trzymajcie się, nara!